Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj trzecia i ostatnia prezentacja na temat wpływu pszenicy na nasze zdrowie. Dzisiaj skupię się na sercu, mózgu i układzie kostnym. Oczywiście temat nie, nie zostanie jeszcze przeze mnie wyczerpany, gdyż musiałabym nagrać jeszcze takich prezentacji kilka. Chciałam Wam tylko wskazać te najważniejsze, uwagę na najważniejsze problemy związane ze spożywaniem pszenicy. Może zacznę od wpływu pszenicy na układ kostny. Wiemy doskonale, większość z nas, jak bardzo ważna jest równowaga kwasowo-zasadowa w naszym organizmie. P H, czyli tak zwane P H, które organizm cały czas dąży do tego, żeby było najbardziej optymalne, czyli na poziomie siedem i cztery. Kwasy obciążające P H w naszym organizmie biorą się oczywiście głównie z diety. I tą właśnie kwasowość, zakwaszenie naszego organizmu powodują takie, takie produkty spożywcze jak mięso, wędliny, nabiał, mleko, kawa. Ja jestem akurat kawoszem, więc jestem tego świadoma. To jest moja druga kawa dzisiaj. Piję dwie kawy w ciągu dnia, dwie duże, mocne i jestem świadoma, że kawa również jest tym, tym czynnikiem zakwaszającym organizm. Również napoje gazowane, Pepsi-Cola, Coca-Cola, ale mamy tutaj jako swojego sojusznika po swojej stronie produkty, które są zasadotwórcze, które niwelują właśnie tą wysoką kwasowość naszego organizmu. Są to warzywa, owoce, kiszonki, kiszona kapusta, kiszone ogórki, cytryna. I fajnie by było, gdybyśmy spożywali na przykład na obiad, mówię tutaj do osób, które jedzą mięso, na przykład jedlibyśmy, jedlibyście sobie, nie wiem, fajny, duży stek, tak, jakiś smaczny stek i do tego duża ilość warzyw. Wówczas w waszym organizmie zostanie zachowana ta równowaga. Natomiast dlaczego tak się dzieje, że współczesna dieta jest mocno zakwaszająca? Ponieważ pojawiła się na naszych stołach wielka mącicielka P H. Tak właśnie pszenicę i zboża nazwał doktor, kardiolog amerykański, doktor William Davis, którego właśnie tutaj, że tak powiem, pozwolę sobie tutaj do kamerki, to właśnie Posiłkuję się tą książką, tę książ- tą książką, żeby zrobić Wam tę prezentację. I powiem Wam tak, zboża jako jedyne rośliny, jedyne artykuły żywnościowe roślinne wytwarzają kwasowe produkty uboczne. I powie, i zdziwi Was, ale pszenica należy naj, do, naj, do najpotężniejszych źródeł kwasu siarkowego i w przeliczeniu na gram y, dostarcza go więcej niż mięso. Ale ponieważ współcześnie już o, o wiele lat temu tłumaczono nam, że jeżeli będziemy spożywać zdrowe produkty zbożowe, będziemy zdrowi, będziemy mieć zdrowe serce, tych produktów właśnie zbożowych, chleba, bułek, różnych muffinek, rogalików w naszej diecie pojawiało się, pojawia się coraz więcej i więcej, a jednocześnie z tego też tytułu, no bo ileż można jeść w ciągu dnia, dieta stała się bardziej uboga w warzywa i owoce. No może owoców jemy trochę więcej, na temat, natomiast, przepraszam, natomiast warzyw, no niestety nie jemy wystarczająco dużo. Doprowadziło to do tego, że nasz organizm, organizm człowieka, żeby nie dopuścić do naszej śmierci, no mówmy wprost, do śmierci, organizm chroni nas przed śmiercią, w związku z tym szuka wapnia w organizmie. No i go znajduje. Gdzie? Znajduje w kościach. Znajduje w kościach po to i bierze z tych kości wapń, bierze sobie węglan, fosforan wapnia, aby utrzymać to P H na poziomie siedem i cztery. I co w końcu? Co się dzieje? Kości zostają zdemineralizowane, tak? Następuje odwapnienie kości. I na początku, ta taka początkowa, te początkowe odwapnienie jest, nazywa się osteopenią, a potem już dochodzi do osteoporozy. Wiecie, nie wiem, czy wy się z tym spotkaliście, że faktem jest i tego świat nauki nie zna wytłumaczenia, dlaczego osteoporoza częściej dotyka, znaczy nie są pewni, częściej dotyka kobiety niż mężczyzn, ale mężczyzn w tej chwili już tak. Wcześniej mówiono, bo to jest tak, że wiecie, estrogeny, kiedy kobieta przechodzi menopauzę, wchodzi w wiek pomenopauzalny, rzeczywiście produkcja estrogenów bardzo, bardzo spada, nawet wręcz zanika, i, a estrogeny chroniły, tak, u młodych kobiet chroniły kości młodych kobiet. Tylko że okazało się, że to nie jest tak do końca. Rzeczywiście jest to, jest to prawda, ale nie do końca, bo to właśnie pszenica, ta, ta dieta bardzo bogata w produkty zbożowe właśnie prowadzi do kwasicy, czyli do tego, że organi-, czyli zakwaszenia megaorganizmu i do tego, że organizm ratuje się, już się powtarzam, ratuje się w ten sposób, że zabiera nam wapń z kości. E, tak. I teraz to już mówiłam Wam, tak, że pszenica więcej, tak, to mówiłam, przepraszam, dobra, żeby nie, nie nagrywać po raz kolejny, bo jak się zaczynam plątać, to wiecie co robię, to po prostu przerywam i nagrywam jeszcze raz i potem się okazuje, że nagrywam pięć dziesięć razy i wychodzi mi to coraz gorzej, więc zostanę przy tym nawet jeżeli gdzieś się poplączę po drodze. Ale jeszcze jest jedno, dowiedziono, że yy, wcale to nie jest tak, że osteoporoza rozpoczyna się, czy osteopenia, tak, ten wcześniejszy proces rozpoczyna się po osiągnięciu pewnego wieku, czyli kobieta jak skończy, czy mężczyzna pięćdziesiąt pięć czy sześćdziesiąt lat. Bo w badaniach młodych ludzi, którzy często ulegali właśnie złamaniom kończyn, zrobiono, jakiś lekarz mądry wpadł na pomysł, żeby zrobić badanie gęstości kości i okazało się, że te procesy rozpoczynają się, szczególnie we współczesnych czasach, kiedy spożycie pszenicy jest tak wysokie, rozpoczynają się znacznie wcześniej, a ponieważ jest to proces, wiadomo, że nie to, że mamy zakwaszony organizm przez dwa miesiące i raptem kości zrobią się jak rzeszoto, bo to nie tak, tylko jest to, jest to proces, to postępuje. Jeszcze jest coś takiego, pewnie zauważyliście gdzieś, że też spożycie pszenicy odpowiada za tworzenie się tak zwanych wdowich garbów. Oczywiście mog-, mogą się też również te wdowie garby, na to ma wpływ też na przykład postawa, że siedzimy tak, oglądamy godzinami telewizję, tak, to też może wpływać, tak, na takie skrzywienie kręgosłupa w tym takim odcinku tutaj, wysoko na plecach, ale tutaj również ma w tym właśnie tych wdowich garbach ma udział y, spożywanie pszenicy.
Jeszcze chcę Wam powiedzieć jedną ważną rzecz. Wysokie spożycie nabiału i suplementacja wapniem nie chroni przed osteoporozą. No bo pewnie spotkaliście się w reklamach telewizyjnych z takimi reklamami, że tak, że żebyśmy tutaj więcej jedli jogurtów, że nasze kości będą mocniejsze, więcej serów i tak dalej. Po pierwsze, dziwne jest, bo to jest zastanawiające, bo pomyślcie, osteoporoza jest chorobą świata, tych krajów wysoko uprzemysłowionych, tak? Czyli Europy i Ameryki Północnej, gdzie my tego nabiału spożywamy tak dużo, więc w ogóle ta choroba nie powinna nas dotyczyć. Znacznie mniej na osteoporozę chorują kobiety, jeżeli już się przyczepiliśmy tych kobiet, niech będzie, kobiety czy też mężczyźni w Azji i Afryce. Należałoby się zastanowić. Druga rzecz, wiecie, jaka jest ciekawa, no bo skoro nabiał powoduje zakwaszenie organizmu, ale jednocześnie ma ratować nasze kości, ha, to nie znaczy, że ja nie jem nabiału krowiego, bo sięgam czasem, chętniej też sięgam po jogurty na bazie kokosu, roślinne jogurty, przepyszne. Sięgam też często po, często, czas do czasu po ser kozi, ale również jem, lubię, od czasu do czasu jem sery i jem, lubię kefir, lubię robić sobie chłodnik na kefirze i maślance, tak? Tylko oczywiście staram się to równoważyć roślinami. No cóż, ryzy, aha, tam nie, nie dopowiedziałam, przepraszam, cofnijmy się do poprzedniego slajdu, bo nie dopowiedziałam, jeżeli chodzi o suplementację wapniem. No właśnie, lekarze zalecają, kilka lat temu, jeszcze moja mama zmarła rok temu, ale jeszcze kilka lat, chyba z dziesięć przed jej śmiercią, długo jej tłumaczyłam, długo, długo się nawojowałam, kiedy próbowałam jej wytłumaczyć, skąd ma haluksy i dlaczego, i dlaczego nie ma sensu przyjmować suplementów z wapniem, dlaczego one nie, nie dostają się do kości, nie zapobiegają osteoporozie. No, udało mi się ją przekonać chyba tak, nie wiem, ostatnie, przez ostatnie pięć lat jej życia, że zrezygnowała i nie miało to żadnego wpływu na jej bardzo poważną chorobę zwyrodnieniową bioder, która postępowała i wcześniej, kiedy suplementowała, jadła nabiał, czy odstawiła te suplementy, po prostu zaoszczędziła parę złotych, że mogła sobie coś pysznego, pyszne owoce drogie poza sezonem, które są drogie, zjeść.
Rezygnacja z pszenicy to dopiero pierwszy krok, no bo wiemy doskonale, że jeżeli tylko odstawimy pszenicę, to nie będzie tak, że od razu będziemy mieć mega zdrowe kości. Bardzo ważna jest aktywność fizyczna, która mocno wpływa na poprawę kondycji naszego całego układu kostno-stawowego. Teraz pozwolę sobie przejść już do chorób serca. Wiecie o tym, bo pewnie robicie sobie raz, przynajmniej raz w roku badania takie, żeby zobaczyć, jaki tam jest cholesterol, jakie mamy trójglicerydy i jeżeli macie, a na pewno macie mądrego lekarza rodzinnego, jestem przekonana, że lekarz rodzinny zwraca na Wam uwagę, baczną uwagę na poziom trójglicerydów. Nawet które są bardziej niebezpieczne. Poziom, za wysoki poziom trójglicerydów jest znacznie bardziej, że tak powiem, wpływa, może tak wpływa, znacznie bardziej szkodliwy, tak, na nasze serce, cały układ sercowo-naczyniowy, nawet bardziej niż cholesterol. I wiecie co? Przez, nie wiem, czy, bo teraz troszeczkę znowu jeszcze raz to powtórzę, że to się zmienia. Zaczynamy coraz bardziej mówić, że wcale te tłuszcze zwierzęce i te, te mięsa i wędliny nie są takie szkodliwe, tak? Ale przez całe lata straszono nas tymi tłuszczami zwierzęcymi. Pamiętacie taki boom? Nie wiem, to były lata dziewięćdziesiąte na pewno. Ja zazdrościłam mojej kuzynce, która jeszcze tak u nas w sklepach było pusto, to chyba były nie, koniec lat osiemdziesiątych. Było tak pusto w sklepach i moja kuzynka przywoziła z Niemiec od swojej siostry, taka daleka bardzo kuzynka, te różne margaryny niemieckie do smarowania chleba. Jak mi dawała, to ja sobie wmawiałam, że to jest smaczniejsze niż masło i zazdrościłam jej. Potem u nas w sklepach się zaczęły pojawiać te margaryny i pamiętam, jeszcze się tak nie interesowałam bardzo zdrowiem, bo to było dawno, trzydzieści ponad lat temu i pamiętam, jak mój mąż ciągle powtarzał, że on, kiedy kupiłam taką margarynę w pudełku, on powtarzał, takiego G nie będzie jadł, on będzie jadł masło, masło, bo no, w naszym dzieciństwie nie było za bogato, wychowywaliśmy się ja i mąż w biedzie i on mówi, że on już margaryny to się najadł, najadł się margaryny w wojsku i on tej margaryny nie chciał jeść, czyli jego organizm był mądry. Ale dobra, wracamy do tłuszczów zwierzęcych, to była taka dygresja, jak to ja, straszna gaduła, sobie przyrzekam, że będzie krótko, a potem nie wychodzi. Te tłuszcze zwierzęce budziły grozę, tak? I mówiono więcej, tak, takich roślinnych tłuszczy, więcej zbóż i tak dalej, ale uważajcie na tłuszcze zwierzęce. Broń Boże smalec, broń Boże słonina.
Dlaczego? Dlatego, że tłuszcze zwierzęce składają się z trójglicerydów, tak? Więc oczywiście myślano, bo to logicznie się wydawało dla całego świata nauki i świata medycznego, że większa konsumpcja tłuszczów, mięsa tłustego, słoniny, smalcu powinna zwiększać poziom trójglicerydów we krwi, ale co mówi współczesna nauka? Że chociaż rzeczywiście spożycie zwiększone, nadmiar, gdybyśmy tych tłuszczy rzeczywiście jedli za dużo, dostarcza do wątroby i krwiobiegu większej ilości trójglicerydów, ale zarazem te tłuszcze, które zawierają trójglicerydy, blokują wytwarzanie tych związków przez organizm, ponieważ organizm człowieka produkuje trójglicerydy. A w ogóle to co są, dlaczego? No bo gdybyśmy na przykład w ogóle nie dostarczali, załóżmy, trójglicerydów, no trójglicerydy takiej oczywiście odpowiedniej, niezwiększona, tak? Nie, niezwiększony poziom, tylko normalny poziom trójglicerydów jest okej, ponieważ trójglicerydy są to lipidy, które dostarczają energii do naszych mięśni i nie tylko. Więc to jest tak jak i bez cholesterolu, gdyby był zero, byśmy byli no, zimny trup. To samo trójglicerydy, również ten taki normalny poziom, one są potrzebne w organizmie. Co się natomiast dzieje, jeśli chodzi o węglowodany, a szczególnie kiedy mówimy o superwęglowodanie, jakim jest pszenica. A właśnie tutaj nie przerzuciłam slajdu, trudno, tak jak mówiłam, nie będę jeszcze raz wracać, czyli tak jak widzicie jest tutaj masło, mięso, jeżeli jecie mięso, oczywiście w odpowiednich ilościach, zrównoważone warzywami, owocami, jak najbardziej służy waszemu zdrowiu i na pewno nie spowoduje poważnych chorób serca, jeżeli to będzie jedzone z umiarem. Natomiast pszenica, superwęglowodan, bo praktycznie słuchajcie, węglowodany praktycznie nie zawierają, no prawie tak znikomej ilości, że prawie w ogóle nie zawierają trójglicerydów. Za to, co potrafi ta e, wspaniała pszenica? Pszenica ma unikalną zdolność, o czym już mówiłam też w poprzednich nagraniach, do pobudzania produkcji insuliny, która z kolei uruchamia syntezę kwasów tłuszczowych w wątrobie, co powoduje zalew naszego krwiobiegu trójglicerydami. Wniosek stąd taki, że diety niskotłuszczowe, a wysokowęglowodanowe, o czym wiedzą wszyscy zwolennicy diety keto, wiedzą o tym, mogą skutkować poważnymi chorobami serca i całego układu sercowo-naczyniowego. A wiecie co, jeszcze tylko powiem, że przemysł spożywczy stosuje takie myki. Widziałam tu tak, w takiej piekarni tutaj lokalnej u mnie chleb I G, czyli z niskim indeksem glikemicznym, który jest zdrowy, tak, dla cukrzyków. Widziałam chleb dla ludzi, którzy dbają o serce. Wiecie, to są oczywiście wszystko takie myki, bo pszenica zawsze pozostanie pszenicą. A teraz chciałabym przejść do drugiego tematu i może się uda troszeczkę szybciej. Oddziaływanie pszenicy na nastrój, energię naszą organizmu i sen. Pszenica jest pokarmem, który wpływa na mózg i układ nerwowy, wywołując skutki podobne do działania opiatów. Kiedy spożywamy chleb lub inny produkt pszenny i on trafia do żołądka, gluten zostaje tak rozłożony na taką mieszaninę peptydów. To są takie związki morfinopodobne. I nazywane są egzorfinami. I egzorfiny, one sprawiają, że nasz mózg każe nam jeść więcej i więcej, uzależnia nas od jedzenia, czasami powoduje, że nie czujemy takiej sytości, że tego chleba nam się chce. Ja znam osoby, nie wiem czy znowu dygresja, trudno, przedłużę najwyżej, obejrzyjcie najwyżej na trzy razy, kto nie wytrzyma na raz. Spotkałam takie osoby w swoim życiu, na swojej drodze, nie wiem czy, czy wy takie osoby widzieli, spotkaliście, to na przykład po zjedzeniu obiadu, tak? Załóżmy, że ktoś je obiad, ziemniaki, jakieś mięso, kotlet, surówka i ta osoba zjada, to jest obfity posiłek, ta osoba się najada, ale mówi, hmm, ale jeszcze bym zjadł kromkę chleba, bo mi czegoś brakuje. No bo ja spotkałam się z czymś takim, byłam mega zdziwiona. Albo zobaczcie, że też zdarza nam się, że jesteśmy po kokardę objedzeni obiadem, ale na kawałek ciasta zawsze znajdujemy miejsce, bo tam jest pszenica, która no niestety nas uzależnia. I powiem Wam tak, z tego względu, że ma takie właśnie działanie podobne do opiatów, tak, te egzorfiny, to jest bardzo trudno wyeliminować pszenicę z diety. Kiedy komuś mówię, że żeby przestał jeść w ogóle pszenicę, przestał jeść chleb, to patrzą na mnie nie dość jak na wariata, to mówią, ale jak chleb? Chleb to podstawa, tak, żywienia. Co ty w ogóle opowiadasz? Tysiące lat wstecz ludzie się tak żywili, o tym też mówiłam w poprzednich nagraniach, nie będę do tego wracać. Ale kiedy ktoś się zdecyduje, to przerobiałam to, początkowym skutkiem takim odstawienia pszenicy Są zaburzenia snu, zaburzenia koncentracji, nerwowość, no tak jak po odstawieniu, wiecie, no nie wiem, alkoholu, kawy, jak ktoś rezygnuje z kawy. W mojej rodzinie jest młoda osoba, akurat, no dobra, powiem, to moja córka, która jak odstawiła cukier, bo jadła dużo słodyczy codziennie, musiał być batonik, mimo że jest szczupła, ale po prostu chciała być zdrowa, no to rzeczywiście mówiła, mamo, boli mnie głowa, mamo, źle się czuję, mamo, nic mi się nie chce. No właśnie, to tak podobnie jak i cukier uzależnia, tak w ten sam sposób uzależnia pszenica, tak, bo działa na centralny układ nerwowy. Właśnie, jeżeli chodzi o mózg, muszę jeszcze Wam jedną rzecz powiedzieć. Tutaj odstawimy pszenicę. Jeżeli chodzi tutaj w tej sferze właśnie, jeżeli chodzi o egzorfiny, no to w którymś momencie, kiedy ten taki czas odstawienny minie, czujemy się już dobrze i wszystko jest w porządku, ale okazuje się, że pszenica działa nie tylko, wiecie, tu na te nasze nastroje i tak dalej, na takie, takie działanie ma narkotyczne, ale również może oddziaływać na mózg, móżdżek i inne struktury układu nerwowego. A tutaj niestety skutki mogą być, najczęściej są absolutnie nieodwracalne. I powiem tutaj tylko o jednej chorobie, gdzie często lekarze, nawet jeżeli pacjent trafia do neurologa, wcale nie wiąże tego absolutnie z pszenicą tej choroby. Jest to ataksjamóżdżkowa. To jest również choroba, mogę że się okazać, że ja ją mogę nawet w tej chwili mieć, ale ona się nie ujawnia przez ileś, ileś lat, tak? Dopiero po pewnym czasie. Jest to choroba wywołana przez pszenny gluten. I może się tak objawiać, że jest uczucie utraty równowagi, koordynacji ruchów. Czasem widzimy, że ktoś nas z naszych bliskich, z naszej rodziny, babcia czy wujek, zaczyna jakoś się potykać, obijać o przedmioty, ma z pamięcią problemy, mówi się, a już w twoim wieku tam, że pamięć dziurawa, ma kłopoty z mową i wtedy trafia do neurologa i neurolog często mówi, że jest to dolegliwość o podłożu idiopatycznym, to znaczy idiopatyczna, czyli nie, nie ma, nie da się określić żadnych przyczyn tej choroby. A po prostu co się dzieje, kiedy osoba chorująca na ataksję móżdżkową, dobrze, jeżeli jest w początkowej fazie, jeśli wyeliminuje pszenny gluten, to tak bardzo małe, ale jednak następuje częściowe przywrócenie funkcji neurologicznych, natomiast nie da się już cofnąć z tego względu, że regeneracja tkanek tych komórek nerwowych Jest praktycznie bardzo znikoma. Są jeszcze inne choroby, które wywołuje pszenica, między innymi neuropatię obwodową, wiele innych, ale tutaj już nie starczy czasu. Kto jest zaciekawiony, zainteresowany, to oczywiście po pierwsze polecam książkę doktora Williama Davisa, po prostu szukajcie w sieci, wiadomości jest mnóstwo. No i na koniec taka trochę dobra wiadomość, a jednocześnie muszę się do czegoś przyznać. Czy ja całkiem nie jem pszenicy? Ano jem czasem. Ponieważ no, lubię naleśniki, no oczywiście, że nie jem ich codziennie, nawet chyba nie wiem, czy raz w tygodniu, nie, raz na dwa tygodnie, na trzy, ale owe naleśniki robię, akurat ja z płaskórki. To zdjęcie po prawej stronie, które widzicie, jest to zdjęcie, które ja zrobiłam u mnie tutaj na stole, przy którym w tej chwili siedzę. Jest to mąka płaskórka, na tym zdjęciu obok jest samopsza. I można powiedzieć, że pra, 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 pra babcią naszej mąki współczesnej, tej zmodyfikowanej, jest samopsza. Poczytajcie o samopszy, bo długo by opowiadać, jakie zawiera zdrowe białka, witaminy i inne wartościowe składniki. I samopsza to są mąki, które już można kupić w Polsce. Ja akurat do płaskórki mam w ogóle bardzo łatwy dostęp. Samopszę, gdybym się uparła, też mogę kupić. Natomiast na pewno sto procent z płaskórki, ponieważ wiecie, wychodzą naleśniki, ponieważ te mąki zawierają gluten. Co oczywiście, że nie są dla osób na dietach z celiakią, na dietach bezglutenowych. Natomiast jeżeli ktoś ma tolerancję na gluten i czasem chciałby, no bo zjeść naleśnika, bo nie usmażą nam się naleśniki z mąki który, na przykład lnianej, no nie wiem, ja nie próbowałam, jak komuś się udało, to napiszcie, albo z mąki kasztanowej, której używam, z różnych takich, są różne fajne mąki, które gdzieś tam dodaję, mieszam ze sobą. Natomiast na pewno z tej mąki, którą widzicie tu na zdjęciu po prawej, z mąki biopłaskórki, która jest córką samopszy. Jest to taki miks samopszy i dzikich traw. Jedna i druga mąka ma kilka tysięcy lat. A propos, skąd się w ogóle jako ciekawostka, już na, obiecuję, że koniec, dwadzieścia sześć minut, znaleziono naukowcy, archeolo-, archeolodzy, archeologowie, dobra, mowa polska, znaleziono ziarna samopszy w jaskiniach w Ojcowie. I od tamtej pory rozpoczęła się uprawa jedn-, samopszy, przepraszam, płas-, to płaskurkę, przepraszam, znaleziono te ziarna płaskurki. Ale jedną i drugą, dobra, już zostawiam temat, zarówno samoprze, jak i płaskurkę uprawia się w tej chwili w Polsce. Oczywiście nie na tak wielką skalę jak pszenicę karłowatą, dlatego że jeżeli chodzi o plon z hektara, jest dużo mniejszy niż niż pszenicy tej właśnie współczesnej. W związku z tym też ta mąka kosztuje trochę więcej, chyba nie pamiętam, piętnaście złotych chyba za kilogram tej biopłaskórki ja płacę, piętnaście szesnaście, nie pamiętam dokładnie, ale naleśniki wychodzą smaczne, są troszkę ciemniejsze, pyszne. Jeszcze spróbuję zrobić chleb z samej płaskurki, upiec kiedyś sama chleb. A, i wracając jeszcze, no czy jem chleb? Tak, jem chleb żytni od czasu do czasu, do moich śniadań. O tym też mówiłam, że najczęściej jem albo jajka z moim majonezem, z dobrym olejem, majonez robiony z dobrego ole-, na dobrym oleju, albo jem szakszukę, więc kromkę żytniego chleba jem do śniadania. Fajnie by było wyeliminować w ogóle zboża, no ale lubię jeść i no bez przesady. Czasem można sobie na coś pysznego pozwolić, tylko trzeba być uważnym. Pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję za uwagę. Jak wytrzymaliście do końca, to jeszcze raz dziękuję.